Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dawno mnie nie było. Dzisiaj <clears throat> jedziemy na rynek zwierzęcy. Będziemy coś może kupimy. Jakąś kaczuszkę, perliczkę. Zobaczymy, co tam będzie. Perliczkę chcę kupić na pewno, to będę nad tym się rozglądał. I zhandlować jakiegoś koguta, zobaczymy. Dlatego ja się muszę, bo jest godzina 6:37 i muszę się ubrać, zjeść coś, wypić, nie wiem, herbatę. Dla was to będzie jedna sekunda, a dla mnie to będzie z godzina. Tak więc do zobaczenia.
Dobra, jesteśmy już na tym rynku. Właśnie za was przełączę. Tu moja kuzynka idzie. Tu o. I jest rynek, więc zobaczcie, co jest. Widzicie, mamy tutaj takie malutkie koguciki. O. Mamy dzieci. Ładne. O, patrzą się. Ej, tam są ładne. Dobrze, dobrze. Mamy ładne piękne koguty. O. Mamy duże koguty. I perliczki takie same jak ja mam. O. Małe kaczki. Tutaj głównie kaczki, bo to jest teraz czas rozrodowy. To więc wam zaraz przełączę i jak będziemy już coś wybierali.
Siema, no i jesteśmy już po całych zakupach. Zdecydowałem się na dwie perliczki polskie. Tutaj mamy, oczywiście to nie jest żadne męczenie zwierząt, to po prostu są w takich workach, bo się takie kupuje. Dałem za nie 4 dyszki, będą do mojej kolekcji od tego samego hodowcy. Mam różnie od niego 5 perliczek, czyli dobra hodowla mała, nie? Tak więc ja je biorę. Do zobaczenia.